Najpierw trzeba obrócić na trzy. Dzień dobry, Michał Borkowski z tej strony, psycholog. Witam serdecznie. Wtorek, pogadanka po drodze do pracy. Rozmawiałem ostatnio z takim ziomkiem i mówię mu, słuchaj, a weź opisz swoje życie za pięć lat, jakbyś chciał, żeby wyglądało. No i on mi mówi, o, to trzeba dłużej nad tym przysiąść, to wymaga dużo, dużo czasu. I potem zaczęliśmy tak sobie gadać szczerze i okazuje się, że to nie wymaga dużo czasu, żeby powiedzieć, o czym się marzy, tylko dużo czasu wymaga pokonanie wszystkich ale, które się pojawiają po drodze. Wszystkich takich naszych mądrości, takich naszych zastrzeżeń, dlaczego te nasze marzenia miałyby się nie, nie sprawdzić. I chcę powiedzieć dzisiaj, że to jest najgorszy wirus, jeśli chodzi o życie, jeśli chodzi o rozwój. To jest właśnie to krótkie, trzyliterowe słówko ale. Ale muszę się tu teraz włączyć do ruchu i chwilę skupić. Słuchajcie, ja widzę to w swoim gabinecie, jak rozmawiam z ludźmi. Jak rozmawiam z nastolatkiem albo starszym człowiekiem i jest taki moment takiej szczególnej energii, że człowiek zaczyna mówić o tym, czego pragnie, czego chce, co mu się marzy w ogóle, gdzie by chciał się przeprowadzić, żyć tam, co by chciał robić, jakie jest jego wymarzone, e, wy-, wymarzona praca. I potem jest taki switch nagły, jest ale, albo nawet go nie słychać dosłownie, tylko pojawia się taka inna energia, właściwie brak energii i się mówi, ale trzeba to, trzeba mieć pracę, trzeba zarabiać pieniądze, muszę pójść na takie studia, bo jak pójdę na te studia, no to wtedy będę miał dobrą pracę. I widzisz po prostu ten moment, że coś, co płonęło, nagle gaśnie, zaczyna gasnąć. U dzieci na przykład, jak rozmawiam z dziećmi, tego nie ma. One tego wirusa jeszcze nie mają. One, właśnie, tak jak z tym wirusem teraz, że dzieci przechodzą <laughs> bezobjawowo. Po prostu dziecko jak zapytasz, a co, co ty byś chciał, kim byś chciał być yy, w przyszłości? No to po prostu ci odpowie, kim by chciał być i, i bez żadnego ale. I, i, i jakby to sam się musisz ugryźć w język, żeby nie mówić, no tak, wiesz, ale nie wszyscy polecimy w kosmos, no wiesz, yy, na księżyc to tylko lecą. I trzeba się ugryźć, bo właśnie to jest moment, kiedy my tego wirusa wszczepiamy dzieciakom. I to jest ten moment, kiedy on nam został wszczepiony. Że jakieś nasze marzenie zostało boleśnie skonfrontowane właśnie z taką mądrością życiową. Wiesz, to nie wszyscy wybrani i tak dalej, i tak dalej. A co będzie, jak przegrasz? A co będzie, jak ci się nie uda? A musisz mieć pieniążki, żeby żyć. I tak dalej.
Może dlatego właśnie, przez to, że masz taki wirus w swoim krwiobiegu, to gnijesz całe swoje życie. Gnijesz tak naprawdę, bo siedzisz gdzieś w jakiejś strefie komfortu, w którą cię wpędziło twoje ale, a właściwie cudze ale, i teraz tam siedzisz i życie mija, dzień za dniem, a ty wiesz, masz Bieszczady na tapecie, co prawda, ale siedzisz w Mordorze, albo masz jakąś tam Wenezuelę, Portugalię w sercu, ale po prostu, no właśnie, ale wiesz, no masz kredyt i tak dalej, i tak dalej. Proponuję zatem, zaczynamy dzisiaj grudzień, pierwszego grudnia. Proponuję zrobić taki challenge, czyli wyzwanie. Słuchajcie, zróbmy sobie, jeśli chcecie, trzydzieści dni bez ale. Każdy sam siebie pilnuje. Jak tylko jakieś ale zacznie ci się wtrącać, kiedy zaczynasz mówić o tym, czego byś chciał, czego pragniesz i o czym marzysz, to kasujesz to, nie ma tego. I tej części zdania, która jest po ale. Zobaczcie, ale to jest taki przech-, przebrzydły kawałek, te trzy litery, że tak naprawdę ale kasuje wszystko, co było wcześniej. Jeżeli ja powiem, słuchaj, kocham cię, jesteś wspaniała, ale, no to w, w tym momencie jakby już to, co było przed ale, nie jest ważne. Dlatego proponuję trzydzieści dni detoksu od słówka ale. I na koniec, żeby was zachęcić, to taka ulubiona moja powiastka krótka. Kiedy wszyscy wiedzą, mądrzy, że czegoś nie da się zrobić, to potrzeba kretyna, który przyjdzie, nie będzie wiedział i on to zrobi. Życzę sobie i wam, żebyśmy odnaleźli w sobie dziecko, może nie kretyna, ale to niewinne, niewinne dziecko, może trochę naiwne, które pomoże nam przeskoczyć nasze ale i wyjść z naszej strefy komfortu. Dobrego dnia i całego życia. Pozdrawiam, Michał Borkowski. Zapraszam na mojego bloga być ojcem kropka p l.